Żeby sprzęg był otwarty. O, tutaj ten sworzeń musi być oczywiście w górze. Bezpiecznik musi być w tej chwili wysunięty. No i co, można sobie tutaj podejść lekko nad dyszel i zobaczyć, czy idziemy równo z dyszlem. Myślę, że w tej chwili jest całkiem fajnie. Zaraz zobaczymy, co powie na to Magda. Ok, ładnie przymykaj drzwi, super. I na co teraz zwracamy uwagę, Magda? Na wysokości sprzęgu przede wszystkim też, tak?
Tak jest.
Wysokość sprzęgu i czy idzie równo sprzęg na ucho. Myślę, że chyba jest ok, ale ja bym jeszcze raz podjechał i się zatrzymał, jak będziesz troszkę bliżej, dobra? Pamiętajcie, 3 punkty podparcia wchodząc do samochodu. Po prawej, po lewej stronie oraz oczywiście stopień. Tutaj pasów nie musisz, Magda, pamiętaj. Teraz nie musisz pasów zapinać.